Sebastianie, kiedy cię nie znałam, byłam jedynie głuchym dźwiękiem. Byłam wiatrem bez kierunku, wodą bez tlenu. Odkąd jesteś? Jestem. Ożywiasz mnie, nadajesz mi znaczenie i pozwalasz mi kochać najpełniej. Chcę cię przyciągać, jak ziemia przyciąga gwiazdy, które nigdy nie spadają. Będę ci wierna, bo nie ma innego, do którego mogłabym należeć. Będę ci pomocą i będę czuła dla ciebie niczym rosa dla spragnionych paproci. Chodź ze mną. Kocham cię.
Aleksandro, dziękuję Ci za to, że się pojawiłaś i rozświetliłaś moje życie. Dziękuję Ci, że mnie wybrałaś, że mi zaufałaś. Jesteś tak piękna, że wszystkie brzaski i zachody słońca, które były i które nadejdą, nie mogą się równać z Twoim pięknem. Jesteś tajemnicą, której przyglądam się z zachwytem. Spotkawszy Ciebie, spełniłem wszystkie swoje pragnienia i marzenia. Pozwól mi być Ci za to wdzięcznym do końca moich dni. Chcę nie ustawać w miłości. Kocham Cię.